Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze Squaber kropka com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie z giełdą papierów wartościowych w samo południe. E, mamy sezon wyników i te wyniki przy-, przykuwają uwagę i w dużej mierze, czy też w niektórych przypadkach, może tak dokładniej, e, są bardzo, bardzo pozytywne. E, mało jest mocnych zawodów i to jest istotne. E, ważne jest też to, że niestety to są dane, które dotyczą okresu, który się już zmienił. E, mamy, mamy przede wszystkim, em, mamy przede wszystkim jednak wojnę i ta wojna powoduje, że troszeczkę inaczej podchodzimy do tych danych, które już są opublikowane za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ponieważ one w żaden sposób, e, nie odzwierciedlają tego, co się dzieje właśnie, e, za granicą. E, za-, zanim dojdziemy do tych spółek, które opublikowały wyniki, e, i których dwa słowa warto powiedzieć, no to tutaj niestety informacja negatywna. Polski złoty do dolara, czyli dolar do polskiego złotego, wybił powyżej czterech trzydzieści złotego. No to jest, e, informacja negatywna z mojej perspektywy, dlatego że potwierdza po pierwsze odwrócenie trendu, a po drugie wybicie bardzo ważnego oporu, bo cztery trzydzieści to są poprzednie historyczne szczyty. No i teraz, em, wybicie powinno kierować nas w stronę poziomu cztery trzydzieści pięć, no ale przede wszystkim zmienia się sentyment i na razie trzeba znowu traktować polskiego złotego, który jest w drodze do osłabiania się. Spadek poniżej cztery dwadzieścia dwa znowu, y, pozwoli na oczekiwanie lepszego zachowania, więc tutaj niestety w złym kierunku to podąża. E, miedź bez zmian, tutaj, e, warto zwrócić uwagę natomiast na złoto, z-, y, przepraszam, na ropę, ropę, która podbija, no i to jest cały czas, y, koszt. Pamiętajmy, że nas wszystkich, e, cena benzyny dobija, dlatego że to nie jest tylko to, ile wlewamy do baku naszego samochodu, ale także i to, ile kurierzy, firmy transportowe, e, czy też firmy produkujące w oparciu o na przykład, e, samochody, traktory, czy jakiekolwiek inne środki, które zużywają ropę, ale nie tylko transport, także i ubrania, tekstylia, czy wszystko to, co jest syntetyczne, e, tworzone z ropy, lekarstwa, to wszystko jest związane z tym, jak droga jest ropa. Dlatego ten kurs ma niebagatelne znaczenie dla gospodarki. Im wyższa jest cena ropy, tym, e, niestety wszystko inne jest też droższe i na razie trend wzrostowy trwa. Dzisiaj rynek ma problem z pokonaniem, e, sto piętnaście dolarów na W T I i to jest o, o tyle istotny poziom, że jeżeli się udałoby stąd faktycznie zawrócić, to można by było traktować ten scenariusz jako nawet potencjalnie długoterminowe odwrócenie trendu. Na razie jednak trend wzrostowy trwa i w tym kontekście warto mieć, em, to na uwadze. Natomiast jeżeli chodzi o indeksy zagraniczne, tutaj przypominam swoje słowa z wczoraj i przedwczoraj, że dopóki trend wzrostowy trwa, to się jego trzymamy, a na razie na wykresie czterogodzinowym taki trend właśnie trwa. E, natomiast jeżeli się tylko pojawią, e, pojawią informacje o zanegowaniu trendu na wykresie godzinowym, czterogodzinowym, to należy traktować to jako sygnały do no, ucieczki, krótko mówiąc, dlatego że niestety sytuacja się nie zmieniła i cały czas mamy to samo ryzyko eskalacji problemu i, ym, myślę, że zmienność na rynku będzie przede wszystkim. A w którą stronę? E, no przede wszystkim, e, tutaj tego nie wiemy zawczasu, więc warto realizować zyski i szukać nowych okazji. Ta myślę, że wykorzystywanie zmienności będzie na czasie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To dotyczy się wszystkich indeksów. Na razie S and P pięćset również utrzymuje swoją tendencję wzrostową i spadek dopiero poniżej cztery tysiące czterysta piętnaście byłby zanegowaniem tego ruchu. A takim mocnym sygnałem ostrzegawczym jest zachowanie małego indeksu, czy indeksu małych spółek Russell dwa tysiące, e, który, który podwójny szczyt zrobił w okolicach dwa tysiące sto punktów. No i na ten moment brakuje mu siły, ale jeszcze utrzymuje się powyżej poziomu dwa tysiące czterdzieści, a dopiero spadek poniżej byłby zanegowaniem tego ruchu na, mm, e, wzrostowego. Więc warto to mieć wszystko na uwadze, a teraz zwróćmy uwagę, co na WIG dwadzieścia. No WIG dwadzieścia broni się, y, tak jak wczoraj mówiłem na podsumowaniu sesji, zresztą zapraszam serdecznie do ich oglądania w Squaberze Premium. E, tutaj, y, ta wczorajsza świeca nie jest, y, zła, ale nie jest też pozytywna, więc inaczej mówiąc, to jest takie przetrzymanie, przeczekanie, czekamy na jakąś ważną informację, coś, co spowodowałoby, mm, coś, spo-, coś, co spowodowałoby, e, mocniejsze ruchy w górę czy, czy w dół. I tutaj zakres, który należy obserwować, to jest, e, zakres tak naprawdę wczorajszej sesji, czyli maksimum na poziomie dwa tysiące sto czterdzieści osiem, dwa tysiące sto pięćdziesiąt punktów i minimum, e, z tego outside bara z siedemnastego, e, marca, to jest poziom dwa tysiące siedemdziesiąt punktów. Wybicie w jedną czy w drugą stronę otworzy drogę do no, nowego, silniejszego ruchu. Natomiast na razie jeszcze utrzymuję, że ten ruch wzrostowy jest możliwy i to tak, e, wykres wygląda, jakby chciał to zrobić, bo na razie nie ma jakiejś silnej reakcji podażowej, ale jednocześnie popyt nie chce zaangażować się zbyt mocno, bo nie wiadomo, co się wydarzy jutro, pojutrze. Ta zmienność, ta niepewność, e, będzie nam towarzyszyła, dlatego też, e, musimy mieć to na uwadze. Opory dwa tysiące sto pięćdziesiąt punktów to są bardzo silne bariery, dlatego potrzeba dużo więcej siły do tego, żeby to wzrosło. Dzisiaj rząd poinformował o tym, że chciałby zmienić znowu podatki, e, obniżyć z siedemnastu do dwunastu bodajże procent, ale jednocześnie wprowadzić inne zmiany w całym systemie podatkowym, e, co w całym tym zawirowaniu, które aktualnie jest, jeszcze chcieliby to zrobić w środku roku. To nie jest dobra informacja dla nikogo. No bo to jest kolejna zmiana, kolejne regulacje, chociaż jak tak na szybko tylko przeczytałem te programy, to wydaje się uproszczeniem, tak? No bo ściągamy tą klasę dla, czy ulgę dla klasy średniej, obniżając podstawę, obniżając podatki, to, to wymiar jakby podatkowy, więc to jest prostsze, tak? Co do zasady jest to prostsze, natomiast no, to jest tylko koncept, zobaczymy, co z tego faktycznie wyjdzie. No i teraz kilka spółek, które podało swoje wyniki. Jeżeli chodzi o P Z U, tutaj ważna uwaga, ja nie będę się wdawał w jakieś szczegóły związane z raportami, bo analiza raportów finansowych zabiera dużo czasu i nie jest to możliwe do zrobienia w pięć minut. E, raczej chciałem się odnieść i ja tak zawsze patrzę na raporty. Po pierwsze, jaki jest konsensus, jak się rynek do tego konsensusu odnosi, ale przede wszystkim jak rynek zareagował na dane kontrakty, na, na dane, e, dane wyniki. No i jeżeli chodzi o P Z U, tutaj obserwujemy, że zysk netto wzrósł o dwadzieścia jeden procent versus konsensus, tak? Czy miało być siedemset pięćdziesiąt milionów, jest dziewięćset sześć. To jest bardzo dobra informacja dla osób, które oczekują dywidendy, dlatego że ta dywidenda liczy się od właśnie zysku netto jednostki dominującej. No więc dla mnie jest to informacja jak najbardziej, e, pozytywna.
Jest to też wzrost względem tutaj roku poprzedniego, więc jak najbardziej pozytywna informacja. To jest wynik oczywiście w czwartym kwartale, a nie w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Warto zwrócić uwagę, że wszystko jest pozytywne, czyli odszkodowania netto są mniejsze niż rynek się spodziewał, koszty operacyjne, no tutaj koszty operacyjne są trochę większe, tak? Ale wynik na działalności i składka przypisana brutto to wszystko są rzeczy wyższe niż rynek oczekuje, oczekiwał, więc to są informacje pozytywne. No i rynek otworzył się bardzo wysoko, tak nawet hura optymistycznie bym powiedział. Natomiast to jest właśnie moje przesłanie na dziś, że wyniki są dobre, ale no, ustalmy fakty, że one nie mają odzwierciedlenia do bieżącej sytuacji, a inwestorzy teraz powinni się skupiać na tym, jak będzie wyglądało, jak będzie wyglądało zachowanie kursów, zachowanie wyników finansowych w pierwszym, w drugim kwartale, zwłaszcza w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie jednak ten wynik będzie obciążony wojną. I na ten moment widać, że inwestorzy wykorzystali fakt w postaci dobrych danych, bo te prognozy, że dane będą dobre, były wcześniej. Zresztą ja sam mówiłem też o tym, że wyniki prawdopodobnie będą dobre. Zresztą na stronie znajdziecie też wyliczenia co do dywidendy. Wypadało je troszeczkę zaktualizować raczej w górę, więc to jest dobra informacja. I myślę, że tak jak wspominałem cały czas przy okazji P Z U, to jest po prostu spółka dywidendowa. Ja nie spodziewam się teraz wzrostu w kierunku czterdziestu dwóch złotych czy wyżej. Raczej jeszcze nie ma ku temu podstawy, bo cały czas jest konflikt. Natomiast dywidendowo spółka powinna się obronić, generuje zyski, radzi sobie dobrze i powinna radzić sobie dalej dobrze. Oczywiście jakby była eskalacja wojny na tereny polskie, no to tutaj nic nie będzie rosło, tak? To, to też trzeba mieć świadomość tego. Więc takie ryzyko trzeba zawsze mieć z tyłu głowy. Natomiast jeżeli by do takiego konfliktu nie doszło, wojna zostanie na Ukrainie, no to P Z U powinno w długim terminie dalej wypłacać regularnie dywidendy. No i biznes ubezpieczeniowy to jest biznes, który się raczej zbyt szybko nie skończy, więc w tym kontekście cały czas, jak zawsze podkreślałem, tam poniżej trzydziestu złotych to jest super okazja dywidendowa, a mnie zawsze interesowały ceny poniżej trzydziestu czterech złotych. No i to podtrzymuję, bo wtedy stopa dywidendy będzie wynosiła między osiem a dziesięć procent w zależności od tego, ile zarząd ostatecznie będzie chciał przeznaczyć na dywidendę. Więc ja uważam, że wyniki są dobre, natomiast rynek będzie miał problem ze wzrostami silnymi ze względu na oczekiwania gorszych wyników w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niemniej dywidenda powinna być wypłacona, tak też twierdzi sam zarząd, gdzie pojawiły się informacje o tym, że te raporty, tak, to są dobry prognostyk do utrzymania wypłat, wypłat dywidend, no i tego się raczej bym e, trzymał, tak.
Jeżeli chodzi o Asseco Poland, wyniki zgodnie z szacunkami, ale tutaj większą uwagę skupia raczej dywidenda, która jest moim zdaniem niższa niż można było się spodziewać. Tutaj zakładamy w gronie zespołu Squabera, że będzie jakieś droższe przejęcie, coś Asseco Poland będzie chciało zrobić z tymi pieniędzmi, stąd też nie przeznacza więcej na zysk netto, czy na, na podział na dywidendę, ale i tak wyniki zostały odebrane bardzo dobre, bo tutaj mieliśmy też potężny wzrost. Teraz jest wprawdzie cofka, ale mimo wszystko są to wyniki po prostu dobre, tak? I tutaj mieliśmy wczoraj spadki, natomiast dzisiaj po tych wynikach no, mamy wzrosty. To jest wszystko zgodnie z tym, co mówiłem. Ja uważałem i też insynuowali, wielokrotnie Wam mówiliśmy, że w Asseco Poland w tych rejonach to jest spółka, która pod kątem dywidendy będzie ciekawa. Nie wiem, czy jeszcze rynek nie spadnie, czy nie, no ale dywidenda powinna być dobra. To się dzieje, ta stopa dywidendy tutaj, czy ta, ta, ta wartość dywidendy to będzie trzy trzydzieści sześć na akcję, więc no daje to, mm, daje to około cztery, cztery, pięć procent na, na kurs. Dlatego też nie oczekiwałbym, aby tutaj kurs znowu wzrósł do stu pro-, do, do stu złotych. Natomiast te wartości typu siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt sześć złotych były super. Po tej cenie już jest troszeczkę niższa ta wartość, ale uważam, że będzie się kurs utrzymywał, bo spółka co do zasady powinna radzić sobie dobrze. Mamy też bardzo duży portfel poza jakby tą Europą Wschodnią, więc to też powoduje, że Asseco Poland powinno mieć stabilne wyniki w przyszłości. Ja na ten moment uważam, że utrzymywanie czy też trzymanie pozycji na Asseco jest jak najbardziej sensowne. Z technicznego punktu widzenia taką informacją negatywną byłby spadek ponownie poniżej siedemdziesięciu czterech złotych, bez jakichś dodatkowych czynników typu eskalacja wojny, no bo wtedy będzie oznaka, że jednak inwestorzy nie wierzą, tak? Że jednak inwestorzy nie wierzą. Na razie zakładam, że będziemy utrzymywali się powyżej tych siedemdziesięciu ośmiu, osiemdziesięciu złotych w wyczekiwaniu po prostu na dywidendę w przyszłości. Bogdanka poinformowała też o wynikach, no tutaj zaskoczenia nie ma, dwieście osiemdziesiąt osiem milionów zysku netto w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dobre wyniki. I tutaj, a tylko że tutaj warto zwrócić uwagę, bo jeszcze to może na chwilkę, tak? Zysk netto, czy zysk operacyjny, przepraszam, wyniósł trzysta sześćdziesiąt sześć milionów versus trzysta pięćdziesiąt jeden oczekiwanych, co jest informacją pozytywną, tak, że ostatecznie wyniki były lepsze niż spółka sama sobie prognozowała, więc to jest informacja jak najbardziej pozytywna, ale nie ma tego boomu, tak, nie ma takiego wzrostu, który aktualnie obserwujemy. I tutaj jest pewna rzecz niebezpieczna, przedłuża się korekta. Zazwyczaj jest tak, że jeżeli rynek nie kontynuuje trendu w krótkim czasie, tak? Tutaj jak popatrzymy na wykres, mieliśmy bardzo silny ruch wzrostowy, mocne wybicie. I ja spodziewałem się, że już rynek wróci do wzrostów tutaj, w okolicach czternastego marca. Nie zdarzyło się tak, mieliśmy zejście nawet niżej. Ja tutaj prognozowałem, że, czy Proponowałem, aby stop lossem była dziewięciookresowa wykładnicza średnia krocząca i ten stop loss został pokonany. No i tutaj mi się zaczyna to przeciągać notowania tej spółki. Kolejne wsparcie mamy na poziomie czterdziestu czterech złotych, tam można by było oczekiwać znowu okazji. I teraz moim zdaniem warto zauważyć, że teraz rynek dawał sobie szansę na powrót do wzrostów, ale nawet po tym dobrym raporcie to się nie wydarzyło. Więc na razie widać, że czy może inwestorzy realizują zyski albo boją się, że jednak węgiel nie będzie potrzebny, bo też pamiętajmy, że na ten moment nie ma mowy za bardzo o tym, aby było jakieś embargo na ropę, na gaz. Być może ono się zdarzy, być może będzie problem. Natomiast wydaje się, że ten pierwszy ruch, który właśnie w tym kontekście ruszył, tak, czyli że polski węgiel będzie napędzał elektrownię w całej Europie, no na ten moment nie ma takich, w tej chwili nie ma takich działań, które dążyłyby też do zablokowania węgla z Rosji. Przynajmniej nie dotarły do mnie. I to powoduje, że nie ma takiego impulsu kolejnego. Troszeczkę inaczej jest, troszeczkę inaczej jest oczywiście z J S W, które produkuje to, co jest potrzebne tu i teraz do produkcji stali, a Bogdanka, no ona co do zasady będzie sprzedawała w Polsce i to też jest istotne, tak, że to nie jest tak, że oni od razu będą sprzedawali po cenach rynkowych. Do tego wszystkiego też Wam, na to wszystko Wam zwracałem uwagę też wcześniej. Więc reasumując, na ten moment osłabł moim zdaniem impuls i widać to, że nawet po dobrych wynikach rynek nie chce rosnąć. I dopiero wzrosty powyżej pięćdziesięciu pięciu złotych dla mnie byłyby oznaką powrotu do ruchu wzrostowego. Na ten moment bardziej prawdopodobne oczekuję test poziomu czterdziestu trzech złotych, czterdziestu czterech złotych i tam znowu szukałbym okazji. P G N I G, raport tutaj opublikowany przez spółkę, no jest dobry, tak? Mamy generalnie dwa przecinek dziewięć, no prawie trzy miliardy złotych zysków w czwartym kwartale. W zeszłym roku to było jeden przecinek trzy miliarda, więc jest to jak najbardziej informacja pozytywna. Natomiast no, rynek też reaguje jak reaguje. Nie jest tutaj jakoś skory do kupowania. I wydaje się, że też pewno to połączenie z P K N Orlenem może ciążyć na P G N I G, bo dalej nie mamy jakby konkretów. Nie wiemy dokładnie, jak to będzie przebiegało, jakie będą relacje, prawdopodobnie będzie wymiana akcji na akcje, więc tutaj też ten współczynnik będzie miał znaczenie. I to, to są niepewności, które powodują, że zawsze część inwestorów na przykład zrezygnuje z takiej działalności. Wyniki są dobre i prawdopodobnie będą dobre z dwóch powodów. Po pierwsze, gaz będzie istotnym elementem miksu energetycznego Polski i to będzie gaz w pewnej mierze, w dużej części produkowany przez P G N I G, czy wydobywany przez P G N I G na Morzu Północnym i transportowany do nas właśnie przez Baltic Pipe, czy też przez te inne wszystkie kanały, które już aktualnie funkcjonują.
Więc to jest jakby ta sprzedaż gazu będzie miała znaczenie. Plus nawet te wszystkie zmiany związane z Polskim Ładem, które były prognozowane, czyli to, żeby ten gaz był w każdym, w cudzysłowie, domu, w każdej wsi, tak to tam prezes Kaczyński mówił, no to też wzmaga jakby popyt na, na, na gaz i, i to powinno wzmacniać pozycję spółki. Absorpcja ceny, wyższej ceny jest i będzie, no bo musimy, tak? To będzie już jakby powszechna akceptacja podwyżki cen będzie, surowców także. A więc zakładam, że te wyniki będą dobre. Zresztą to też mówiliśmy już wcześniej. Tak? Tutaj, kiedy rynek borykał się z sześcioma złotymi, wskazywaliśmy na ten scenariusz. Po drodze się tutaj jeszcze rynek mocno, mocno borykał, mocno męczył, no ale ostatecznie doprowadziło to do tego wybicia na fali oczywiście wojny. I z technicznego punktu widzenia, moim zdaniem, dopóki jesteśmy powyżej sześć czterdzieści, to ten pryzmat wzrostowy pozostaje. Dzisiaj może być atak na ten poziom. Mamy też takie troszeczkę wzrost sentymentu risk off, co też widać na wszystkich spółkach, że pomimo dobrych wyników, na przykład, nie wiem, P Z U też się cofa. Mamy taki globalny sentyment, polski złoty tanieje. To wszystko powoduje, że jakieś napięcie znowu rośnie, zbliża się weekend, nie wiadomo co przez weekend się wydarzy, więc w tej dobie ryzyka ta zmienność zawsze będzie wysoka. I o tym pamiętajcie, to, to jakby ży-, żyjemy w troszeczkę innych czasach niż jeszcze pół roku temu. Spadek poniżej sześć czterdzieści otworzy drogę do poziomu sześciu złotych, sześć, sześć dziesięć i tam szukałbym znowu okazji na, um, na kupno. Cyfrowy Polsat też wyniki, ale tutaj mamy troszeczkę gorsze, dlatego dziesięć milionów gorsze, dwanaście milionów gorsze niż konsensus. E, dlatego też C-, C P S nie rośnie, nie spada, no zatrzymał się na oporze i to jest jedna z tych spółek, która pomimo swojego defensywnego mm, wpływu, no mamy, mamy jakby niechęć, tak, inwestorów do niej. Jedna rzecz jest bardzo ciekawa. Wirtualna Polska poinformowała jakiś czas temu, że w mediach ten marketing, tak, koszty reklamy odżyły. W czasie wojny zamarły, teraz odżyły. I tutaj to jest też dobra informacja oczywiście dla cyfrowego Polsatu, który również z tego żyje. E, więc te komunikaty są jak najbardziej po-, pozytywne. Wyniki, one są stabilne, tak? To jest dalej prawie miliard złotych zysku. To jest kosmos, tak? To jest bardzo duże pieniądze. E, więc spółka ma stabilny profil, stabilne zyski i tak też należy ją traktować. Dywidenda, ona zwykle się waha w tych okolicach tam kilkunastu, czy z-, około złotówki, złotówki z hakiem. Więc też tutaj ta stopa dywidendy nie jest jakaś wybitna. Natomiast znowu, ta spółka zawsze po bardzo głębszy, takich głębszych spadkach staje się ciekawa. Z technicznego punktu widzenia jesteśmy w miejscu dość ciekawym, bo to jest ta konsolidacja, dość mocne spadki, tak? To jest ta konsolidacja z, z, po pandemii oraz przed pandemią, więc jesteśmy na jej dolnym grani-, na, na jej dolnej granicy. Górna granica to jest trzydzieści złotych, no i na ten moment spodziewam się, że w okolicach trzydziestu złotych W okolicach trzydziestu złotych powinna być okazja. Padło pytanie ważne, więc się do niego odniosę. Czy ciekawe spółki są wstrzymane do końca konfliktu? Nie. Pierwsze, no oczywiście przez ostatni tydzień, dwa, trzy, byliśmy też bardzo nie, ostrożni, nie chcieliśmy w takiej dobie ryzyka, tak, wpuszczać ciekawych spółek, które są jednak bardzo znaczącymi informacjami. Puszczaliśmy więcej komentarzy oraz analiz takich, które dają raczej takie krótkoterminowe sygnały. Natomiast ciekawe spółki wracają, mamy już przygotowanych kilka pomysłów i, i po prostu obserwujemy. Jeżeli się zrealizują scenariusze, to będziemy je publikowali, ale nie spodziewajcie się wygórowanych oczekiwań, bo będziemy prawdopodobnie zmieniać troszeczkę podejście na takie bardziej dynamiczne, tak? Czyli na, na kilka, kilka, na kilkanaście, kilkadziesiąt procent, a nie tylko z myślą o, o trendach, no bo tutaj też ten rynek troszeczkę inny jest. Natomiast tak jak powiedziałem, jeżeli zrealizują się założone przez nas scenariusze, to będziemy takie ciekawe spółki też publikować. Natomiast niezmiennie komentarze i analizy, także ze wskazaniem konkretnych sytuacji, konkretnych analiz publikujemy. Enea tutaj również zyski były opublikowane zgodne z szacunkami, więc szoku być nie powinno i to jest jedna z tych spółek, która no, miałaby szansę iść dalej na północ, bo zauważmy, że bardzo ładnie się ten rynek kształtuje pod kolejne wybicie. Mamy na razie utrzymanie trendu wzrostowego, wsparcie jest na dziewięć złotych, osiem osiemdziesiąt dziewięć złotych i dopóki jesteśmy powyżej, to ja oczekuję kontynuacji ruchu wzrostowego na Enei. K G H M też wyniki bardzo dobre. Zobaczcie, że konsensus został pokonany w każdym aspekcie, zwłaszcza jeżeli chodzi o zysk netto, prawie dwukrotnie wyższy niż rynek się spodziewał. No a rynek, znaczy jakoś tych wzrostów nie ma, więc, więc tutaj warto, warto zwrócić uwagę, że jednak tego popytu nie ma prawdopodobnie ze względu na ten globalny sentyment risk-off, który się trochę pojawił. Natomiast nie, to pokazuje, że mamy rację co do samych fundamentów. Pytanie, czy inwestorzy nie będą się bali przyszłości. Większość się nie będzie bała przyszłości i dzięki temu po prostu kurs nie będzie rósł, czy przez to nie będzie rósł. Ja na ten moment podtrzymuję swoje zdanie co do K G H M-u, a że odnosiłem się do tego ich spółki wielokrotnie, no to już nie będziemy się tutaj rozwodzić. Zapraszam do podsumowań sesji, do materiału z zeszłego tygodnia, gdzie też ta analiza jest i się nie zmieniła. Z takich spółek tam Mirbud też będzie, Mennica Skarbowa też, natomiast tutaj jeszcze Torpol chciałem zwrócić uwagę, bo to jest spółka, która przez długi czas była wśród ciekawych, niestety wojna nas wycięła, no bo my w swoich ciekawych spółkach mamy stop-lossy, tak? I te stop-lossy jak są wycięte, no to są wycięte. Natomiast też później komentowałem sam Torpol wskazując te dwanaście złotych, że jest bronione. Natomiast tutaj warto zauważyć, że Torpol będzie beneficjentem pieniędzy z Unii Europejskiej na odbudowę po kowidzie. I takie było główne założenie naszego sygnału. Niestety wojna to troszeczkę zniszczyła, bo gdyby nie wojna, w sensie gdyby nie te spadki, to prawdopodobnie wzrosty były szybciej. No ale niezależnie od tego podtrzymujemy nasze założenie co do Torpolu, bo tutaj się nic nie zmieniło. Jeżeli będą pieniądze z Unii Europejskiej, będzie rozwój kolejnictwa, to tutaj Torpol będzie jednym z głównych beneficjentów tego programu. No i teraz dotarliśmy do kolejnego oporu na czternaście złotych. Spodziewałbym się zatrzymania, kilka dni konsolidacji, a później próbę ataku na piętnaście złotych i ewentualnie zamknięcie luki, która się tutaj, tutaj pojawiło. Krótki komentarz do A B Inter R A O. Przypominam, spółka jest zawieszona. Pojawił się nowy komunikat właśnie w związku z zawieszeniem na G P W. No, nic z niego więcej nie wynika jak to, że spółka twierdzi, że jest w kontakcie z ministrem odpowiednim, no i nie powinno być źle, tak jakby można odebrać z tego, natomiast będą publikowali kolejne informacje w formie komunikatów. Ciężko skomentować tą rzecz, bo sam komentarz ze strony spółki nie jest taki jednoznaczny. Nie, nie zajęli nam kont, wszystko jest ok, nie rozumiemy, dlaczego zostaliśmy zawieszeni. No nie ma takiego komunikatu. Jednocześnie nie ma komunikatu, tak, zajęli nam konta i mamy przewalone. Też nie ma takiego komunikatu, tak? E, więc o tym trzeba pamiętać. Czekamy na konkretne informacje ze strony spółki i dopóki prawdopodobnie one się nie pojawią, to G P W nie odblokuje notowań spółki. Moim zdaniem sens zamykania kont spółki w przypadku, kiedy ich akcjonariuszem jest, jest osoba objęta sankcjami, jest bezsensowny, natomiast ciężko mi powiedzieć, jakie procedury są tutaj faktycznie wdrażane. Osobiście uważam, że jest prostsza droga w postaci po prostu przyblokowania przepływów pieniężnych do właścicieli i taką drogę powinno się obrać, więc ostatecznie do tego, tak uważam, że taką drogę ostatecznie tutaj Ministerstwo Litwy obierze. Natomiast no, nie mam żadnych kompetencji prawnych do tego, aby twierdzić, że tak będzie, czy też nie. A więc tutaj na to niestety trzeba zwrócić uwagę, że to jest no, po pierwsze inna jurysdykcja prawna, a po drugie dzieje się to wszystko w wojnie, gdzie przyzwolenie na różne dziwne akcje jest niestety ogromne. Więc no, tylko taki drobny komentarz do A B Inter R A O. Mennica skarbowa cały czas podąża w ruchu wzrostowym. Ja utrzymuję swoje pozytywne nastawienie. Jeżeli mennica skarbowa będzie wchodziła na G P W, a plany są cały czas podtrzymywane przez zarząd, to ja oczekuję, że tutaj wyniki, że wycena spółki będzie dużo większa. To nie jest firma, która będzie miała mm, za dwadzieścia lat takie, że to nie jest firma, która jest w stanie się liniowo rozwijać, tak? To, bo zależy od popytu na ich produkty, na, na produkty inwestycyjne. Ale w dobie inflacji i oczekuję, że ta inflacja będzie cały czas wysoka, no po prostu produkty na takie, czy popyt na takie produkty będą, będzie cały czas wysoki i mocny. Dlatego też zakładam, że tutaj będziemy atakowali poziomy stu czterdziestu złotych, a później wyżej stu sześćdziesięciu złotych. Więc na razie podtrzymuję. Negacją z tego scenariusza będzie spadek poniżej stu dwudziestu.
Grupa Lotos także opublikowała swoje wyniki, jeżeli, jeżeli chodzi o, um, o, o wyniki. Tak, tutaj mamy przychody, wzrost o prawie, no tutaj dwadzieścia, czy prawie pięćdziesiąt procent, czy ponad nawet pięćdziesiąt procent. Zyski oczywiście się pojawiły, no bo dwa tysiące dwudziesty rok to było obciążenie, e, obciążenie spadkiem ropy bardzo mocne, no i zysk netto trzy miliardy złotych, potężny, potężny zysk. A to jest segmentami na e, operacyjne. E, segment wydobywczy też bardzo ładnie, a segment handlu o też, no tutaj trudno się do czegoś przyczepić tak naprawdę w tych wynikach. A sam Lotos dzisiaj też bardzo ładnie. Zauważcie, że wybiliśmy wcześniej z trójkąta i wybicie z tego trójkąta było przeze mnie sygnalizowane, sam trójkąt, a później wybicie. No i na razie utrzymuję, że to jest scenariusz, który powinien nas skierować wyżej, tak, w kierunku tych sześćdziesięciu pięciu, może nawet wyżej. No i tyle. Tak. Wyniki są dobre, spółka rośnie, więc tak też powinniśmy to oglądać. Oczywiście mamy cały czas P K N Orlen, który ma przejąć Lotos. Znowu nie wiemy dokładnie na wszystkich jakich warunkach, więc to, no to też jest jakiś czynnik ryzyka. Jeżeli chodzi o Mirbud, też podał dzisiaj wyniki bardzo fajne, tak, że, znaczy wstępne wyniki. sto dwadzieścia siedem milionów, przed rokiem było to pięćdziesiąt osiem milionów, więc no jest to jak najbardziej dobra, dobry rezultat, tylko pamiętajmy, że Mirbud, jak i każda firma budowlana, czyli Budimex również, którego już dzisiaj nie będziemy poruszali, ale każda z tych firm tutaj ma ten sam problem. To, że oni zarobili w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to nie jest szok, tak trzeba było się tego spodziewać. Natomiast podstawowe pytanie to jest to, czy będą zarabiały w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. A Bogdan, a budownictwo ma ten problem, że rosną wszystkie koszty. Nie ma ludzi, bo uciekają z budowlanki Ukraińcy, czy uciekają, odchodzą, idąc do, walczyć za swój kraj. Jednocześnie mamy wzrost kosztów stali, wszystkiego tak naprawdę. No i pytanie, czy będą środki na budowę. To jest bardzo duży czynnik ryzyka aktualnie. Myśmy zakładali na Budimexie chociażby, do wojny byliśmy bardzo mocno przekonani o tym, że spółki się obronią, czyli przerzucą koszty na odbiorców, czyli przychody też będą rosły, bo jest inflacja ogólnie, więc jest też aprobata do tego, żeby podwyższać ceny i akceptacja tych cen. Natomiast no, tutaj dodatkowym czynnikiem bardzo negatywnym jest jednak odpływ siły roboczej, bo mamy napływ Ukrainek przede wszystkim z dziećmi w większości przypadków, a odpływ tych męskich rąk w pracy. Tak? I to jest niestety duży problem, który był znaczący udział Ukraińców na budowach. I to jest czynnik, który należy mieć na uwadze i być może to też zosta- jest powodem, że pomimo dobrych wyników Mirbud spada. Przypominam, na razie jesteśmy na Mirbudzie w takim ruchu spadkowym i traktowałbym poziom dopiero trzech złotych osiemdziesięciu dziewięciu groszy jako jako ważny poziom oporu, którego wybicie dopiero skieruje nas dalej, dalej na północ. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Grodno oczywiście, ja cały czas jestem bardzo mocno za Grodnem. Wszystkie spółki z O Z E będziemy też dla Was analizować w kolejnych okresach. Tutaj się dużo dzieje, dużo zmienia, natomiast Grodno jako dystrybutor powinien sobie radzić bardzo dobrze. Tam były obawy, że nie będzie miał czym handlować, ale myślę, że to nie jest możliwe. Zapraszam Was jeszcze na poniedziałek, godzina dwudziesta, gdzie do, do diabła jest dno, czyli bessa w gamingu. Czy to w końcu będziemy mieli koniec tej bessy, czy się w końcu coś odwróci? Michał Palaczek przygotował dla Was materiał już w poniedziałek. No i zapraszam Was jutro i pojutrze, czyli w piątek i w sobotę na Invest Cavs do Krakowa. Będziemy mieli okazję się spotkać. Będziemy też ze Squaberem mieli takie miejsce, gdzie możemy sobie porozmawiać. Też jakąś okazję, będziecie mieli możliwość skorzystać z jakichś lepszych ofert, materiałów, czy, czy coś odebrać od nas fajnego, więc serdecznie zapraszam. Na parterze będziecie mieli mo- możliwość się z nami spotkać, naprzeciwko szatni, więc dość łatwo nas będzie znaleźć. Ja też mam swoje wykłady, więc pamiętajcie, że w czasie tych wykładów to nie będę miał możliwości z wami się spotkać, ale będzie zawsze ktoś na stanowisku, kto powie, czy z Grzegorzem porozmawiacie, czy, czy z innymi członkami naszego zespołu, z Michałem. A ja się tam będę cały czas też pojawiał i też będzie okazja ze mną się spotkać i porozmawiać. A teraz Wam życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się, no i mam nadzieję do zobaczenia w Krakowie już jutro.